Proszę w takim razie na wystawienie kart albo nie wystawienie kart. Jakie się decydujecie? Jeden z Was dał kartę wyższą overallową. Daliście w dwójkę kart. Wygrywa osoba po mojej lewej stronie, Bejott dziewięćdziesiąt jeden dał kartę. Karol dał kartę dziewięćdziesiąt Haalanda. Niestety. W takim razie zapraszam drugie osoby. I uwaga, macie minutę na przemyślenie tego start, na przekazanie, napisanie trzech potencjalnie słów. Mam wasze proszę. I pierwsze wiadomość do ciebie. Nie daję karty. Wiadomość do ciebie. Nie zagram karty. E, w takim razie proszę w tym momencie o decyzję. I za trzy, dwa, jeden popatrzę w dół. W dwójkę daliście kartę. I dwójkę daliście kartę od tym samym overallu. Tracicie te karty i gracie jeszcze jedną kartę. Macie znowu szansę napisać trzy słowa. To są cztery w sumie. Przekazuję do ciebie pierwsze. W ramach cenzury użyję sobie tutaj o podwyższenie słów. O ty męski członku. Z drugiej strony jest napisane karta osiemdziesiąt siedem. W takim razie proszę o decyzję. Macie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec. Jedna karta ma wyższy overall. I ten overall to jest Maciek osiemdziesiąt dziewięć, Kevin De Bruyne, Olaf wystawił osiemdziesiąt siedem Leo Messiego. Niestety.
Nie można mieć wszystkiego. Śmiecie.
Macie chwilę czasu, żeby napisać słowa. Czytam pierwsze dla ciebie. Nie graj pazernie. Czytam dla ciebie. Bez karty Klaudia. Macie chwilę na zastanowienie się i zaraz zacznę odliczanie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Patrzę na dół i moja informacja jest taka, że jeden z was nie dał karty. Jeden zaufał, bo drugi dał. Qesek dał kartę dziewięćdziesiąt Harry'ego Kane'a. Niestety, Błachu, ale odpalasz. Proszę, żebyście napisali swoje trzy słowa, jeżeli chcecie coś przekazać przeciwnikowi. Dostałem już i przekazuję informację dla ciebie. Bez karty zaufaj. Po drugiej stronie jest jak jest. W takim razie proszę o chwilę zastanowienia się, czy wystawiacie jakąś kartę, czy nie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Patrzę na dół. Wystawiliście karty. I tu jest karta po jednej stronie, z którą nie można polemizować, czyli Salah dziewięćdziesiąt jeden i to Klqudka w tym momencie wygrywa. Koniec rozgrywki.
Często tak jest, że jak się zaufa, to się traci podwójnie, ale bez wątpienia pod koniec dzisiejszego odcinka powstały drużyny, a nie tylko jednostki. Ja byłem tą jednostką, która musiała się z tym statkiem niestety pożegnać i burtę opuścić, ale wybierzcie dobrze, którą drużynę w półfinałach zdecydujecie się wspierać. Moje karty podzielę równomiernie i część trafi do Footrolla, a druga połowa do Bejotta.
No słuchaj, no nie można ciągle wygrywać. Z drugiej strony daliśmy trochę dupy, że się tak ustawiliśmy, bo czuliśmy, że to chyba byłoby za dobrze, jakby czterech z nas, na cztery osoby przeszły trzy z nas. Znaczy to nie, że mieliśmy sojusz po prostu, tak, tak tylko mówię. No jeśli chodzi o moje karty, to na pewno powędrują one, tak losowałem właśnie i wyszedł mi Qesek. No niestety nie mogłem nic więcej zrobić. Footroll i tak by powiedział, że tą kartę by dał. Mogłem tam jeszcze pomieszać, ale no nie, nie dało się tego wyciągnąć.
No, słuchajcie, był ze mną ten pan od samego początku, walczyłem jak lew i tak myślę, że jak, jak na jedną kartę to zaszedłem daleko. Pechowo się moje losy potoczyły, ale była to na pewno świetna zabawa i świetna organizacja, także cieszę się, że mogłem wziąć tutaj udział. Moją kartę, która jest moim no, talizmanem, można powiedzieć, przekazuję Qeskowi. Rice, Rice Baby, pamiętajcie.
No było blisko, tak, stąd naprzeciwko. Analizując moich przeciwników, którzy zostali, wiedziałem, że jeżeli naprzeciwko stoi Klaudia, to jestem pogrzebany żywcem, biorąc pod uwagę, jakie miała karty. Tak, wspomniał mój kompan Błachu, trwaliśmy na tej wycieczce, na tym statku płynęliśmy bardzo długo i dwóch po prostu kapitanów tego statku jeszcze zostało. Także również zapraszam do kibicowania moim serdecznym tutaj kompanom w tej podróży. Oczywiście karty, które mi zostały, przekażę zarówno Footrollowi, jak i Bejotowi.
Zanim rozegrana zostanie siódma konkurencja, poprosiłem uczestników o dwie rzeczy. Pokazanie, jakie obecnie mają karty oraz napisanie na kartce imion dwóch rywali, nie wiedząc, jakie będą tego konsekwencje.
No jest potężny duet z Realu, Vini i Bellingham, także mam nadzieję, że tutaj będą sobie radzić. Jest Kobel, ale on chyba będzie moim rezerwowym bramkarzem, ponieważ mam jeszcze Alissona ze sobą, także wygląda całkiem spoko. Na prawym skrzydle prawdopodobnie Lamine Yamal, jest jeszcze Pedri, no i Rodrigo w ogóle z Realu, także naprawdę jeśli chodzi o moją ekipę, nie mogę narzekać.
To został mi Kylian Mbappe, Wirtz, Barelka, Musiala, Rafinha, Donnarumma na bramce, Bastoni, Van Dijk, Valverde, <laughs> Osimhen. No i tyle. Zostałam w spadku.
Saliba, Thibaut Courtois, Koundé, Rice, trochę po przejściach, Kimmich, Bremer, Griezmann, Mike Maignan,
Moje karty, które udało mi się uzbierać wspólnie z ludźmi, którzy mi je też przekazali. Jokeresz, Dembele mój wspaniały, Bukayo Saka, pozdrowienia dla Kozy razem z Odegaardem przesyłają. O, Hakimi, Petarda, śmieszny biegacz Rudiger, Ruben Dias i dwóch bramkarzy, ugięte kolanko i Sommer, który w zeszłym sezonie jednak lepiej.
Zanim zaczęła się ta konkurencja, poprosiłem Was, żebyście napisali po dwa imiona waszych rywali. I tak też się stało. Pokazaliście swoje karty, napisaliście imiona i one wylądowały tutaj. I to właśnie teraz pokażemy. Bo jedna osoba z Was zostanie bossem kolejnej konkurencji. Kto najwięcej razy zostanie tu wymieniony, będzie po prostu wybrany. Jeżeli będzie remis, losowanie po prostu na kole. Footroll, Bejott. Po jednym punkcie. Bejott, Qesek. dwa, jeden, jeden. Qesek, Footroll. Qesek, Footroll. dwa, trzy, trzy. Między Wami będzie losowanie w takim razie koła fortuny. Bossem gry następnej zostaje Footroll. Footroll zostaje bossem kolejnej gry. Proszę o wyjście wszystkich, tylko nie Footrolla.
Wszyscy zaraz poczują się niczym w Beast Games, gdyż ich karty nie będą im potrzebne. Uczestnicy staną przed wyborem jednej karty z czterech zakrytych, które posiadają różną ocenę, gdzie dwie najniższe odpadają. Jest jednak osoba, która wie doskonale, gdzie jaka karta się znajduje. Wybrany boss gry, czyli Maciek. Mają trzy minuty na rozmowę z nim, a następnie wybranie karty. Czy będzie kłamał? Komu pomoże? Jak to rozegra jest bardzo ważne, gdyż on sam wyboru mieć nie będzie. Dostanie ostatnią kartę, która zostanie na stole.
Trzy minuty, czas start.
Na rozmowę najpierw.
Tak, to jest tylko rozmowa.
Dobrze, Maćko, powiesz mi o tej karcie?
Szczerze powiem, zapamiętałem kolejność overalli, bo moja wiedza w tej grze nie jest najwyższa, ale kolejność overalli znam.
Mhm. A jest tak, że na przykład od najwyższego do najniższego, czy nie? Nie jest tak, losowo jest. A tu jest jakiś fajny?
Każda jest fajna, ale osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt sześć.
Aha. A jaki jest najwyższy? A najniższy? Czyli każdy jest inny.
Tak, tak, tak.
A ten na przykład?
Tutaj nie chcesz stawać.
Nie chcę zadawać. Na sto procent. A tu?
Tutaj do zastanowienia.
Do zastanowienia. Nie oszukałbyś mnie.
Czy bym cię oszukał?
A tu? Ciepło czy zimno?
Zostawiłbym, jeżeli mam być szczery, sobie tamto miejsce.
Pewnie chciałbyś, żeby przeszedł Bejott, nie? Więc jemu będziesz dobrze podpowiadał. Nie wiem jak z Qeskiem i nie wiem jak ze mną. Co sądzisz o tym wyborze?
A jak ty czujesz?
Czuję dobrą energię.
No to ja bym został w takim razie przy dobrej energii.
Ale kurde, tu jest zimno, tu mi tak, tak zagrzało rękę. Tutaj tak mniej, ale tu czuję takie, no.
A ja mówiłem, że, że, tu, że tu nie, a ciebie tam ciągnie.
No właśnie, ale coś tu tak ciepło jest. Ile, ile jeszcze czasu mam?
Nie idź tam. Tego nie bierz. Do, do drugiego nie możesz podejść, bo ja ci to gwarantuję, że jest złe.
Tak? Czy ci zaufać?
Zimne, zimne. Ja uważam, że mega <laughs> zimne.
Ja tu czuję taką, takie ciepło.
Może to jest piłkarz, którego lubisz po prostu, z niskim overallem.
A kto ma najwyższy overall? Nie wiesz? Nie, pamię nie pamiętasz, nie pamiętasz.
Nie pamiętam, szczerze.
A najniższy też nie.
Waham się między dwoma wyborami. Tutaj mi odradzasz na sto procent. Tu mówisz, że sam byś wybrał, ale jakbyś tak miał wybrać ostatecznie, to tu czy tu?
No. Dla ciebie?
Tak, dla mnie. Nie, dla siebie.
Dla siebie? Ja biorę ostatni.
Dla siebie. Ale jakbyś miał wybór między tym a tym.
Musisz wybrać ty, nie chcę tak bezpośrednio, nie chcę bezpośrednio.
Dobra.
Stań, nie odkrywaj oczywiście, zostajesz przy tym miejscu. Czas, start.
I co, jest tutaj coś dobrego, ciekawego?
Szczerze powiem, mam problem. I...
Ty decydujesz, kto odpada, nie? I jedna karta musi zostać dla ciebie.
Znaczy nie, bo wy mi nie musicie uwierzyć. Niestety Klaudia sprawiła, że jedno miejsce moje zostało już odebrane. No, jedno spośród tych trzech jest jeszcze otwarte. Ja wiem, które. Co czujesz?
Czuję, że stoję dobrze.
Nie lubię tej roli. A jakbyś miał zmienić, to na którą byś zmienił?
To na to. Ale wiesz co? Wydaje mi się, że jakbym ustawiał, to bym dał dwa obok siebie. Dwa pierwsze miejsca przechodzą dalej.
Powiem tak. Na pewno nie możesz stanąć na ostatnim miejscu. Sobie sam wybierz.
Zaufam tobie, jesteś kibicem Barcelony.
Tam nie możesz stanąć.
Ale mogę stanąć.
No ale nie chcesz tego. Tutaj masz dwa do wyboru, czułeś je lepiej, to sobie możesz iść do tych, co czułeś lepiej. Ja tak bym...
Aha, czyli to już tylko została karta, która tobie daje awans. Chociaż możesz też kłamać, że Klaudia przychodzi dalej, że tam jest dobra karta. Chyba że Klaudia już poznała kartę.
Nikt nie poznał kart. Będziemy odkrywać karty dopiero jak wszyscy zajmą swoje stanowiska.
A to czekaj, to wkręciłeś mnie, bo wiesz, że Klaudia ma już dobrą kartę. No o tym nie wie.
Czy to jest ostateczny wybór? Masz jeszcze czterdzieści sekund na rozmowę.
Nie, tam nie chcesz. Kurwa.
Zaufam ci, które? Jeden, trzy, cztery. Możesz wytypować.
Na pewno zostaw ostatnie dla mnie i będzie git. <laughs> Znaczy nie, nie możesz wziąć ostatniego, przepraszam.
Dla kogo będzie git?
Dla ciebie. Znaczy w sensie jak tam...
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Podejmij ostateczną decyzję.
Zostaje.
Podjąłeś. Idę po kolejnego uczestnika. Masz teraz trzy minuty na rozmowę z nim. Być może poczujesz z rozmowy, które miejsce należy zająć. Start.
Okej, okej. Na dużo sobie możemy pozwolić w tej rozmowie?
Wyłożę statement, dobra?
Jasne. Zamieniam się w pozycję słuchacza.
Słuchajcie, powiem wam, dlaczego to była dla mnie niewygodna sytuacja. Ja troszeczkę zajmuję się też psychologią wpływu i manipulacją i dlatego przepraszam was bardzo, ale zajęliście pozycje, które odpadną. Więc którą stronę nie wybierzesz B J, to jesteśmy w finale. I nie jest mi z tym źle, naprawdę przepraszam, ale no to jest gra, bawimy się i moją rolą było to, żebyśmy weszli z B J-em do finału i najprawdopodobniej, jeżeli dobrze zapamiętałem kolejność, to wejdziemy.
A jest szansa, że źle zapamiętałeś?
Chyba nie.
W takim razie zajmuję miejsce pomiędzy.
Ostatecznie, definitywnie?
Ostatecznie, definitywnie.
W takim razie kończymy wcześniej. Maćku, zajmij ostatnie miejsce. W takim razie to może byłeś pewny, że Bejott przejdzie dalej. Także Bejott, proszę o odkrycie karty. Jaka to jest karta, jaki overall?
Jan Oblak osiemdziesiąt osiem.
Klaudia, proszę o odkrycie karty. Phil Foden, osiemdziesiąt sześć. Qesek, proszę o odkrycie karty.
pięćdziesiąt siedem.
Cole Palmer, osiemdziesiąt siedem.
Tak działa ludzka psychika, jak mu się powie, że czegoś nie może zrobić, to to zrobi po prostu, no.
osiemdziesiąt dziewięć Thibaut Courtois. To Bejott i Footroll znajdą się w finale.
Przepraszam bardzo. Sorry, mordo.
Dzięki. Nie ma. Ale chcieliśmy dobrze nakierować.
Brawo, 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 brawo. Dzięki, dzięki za grę.
Ja pierdolę tego.
Gratulacje.
Dzięki.
Nie, ja wybrałem.
To był zły, zły, złe ciepło to było, złe ciepło, niestety. Mogę rozdzielić, bo właśnie mam dziesięć kart i chcę je potasować i <laughs> rozdać pięć, nie patrząc. <laughs> Po prostu. Dziękuję, jeszcze chcę podziękować. Dziękuję bardzo za zaproszenie, było super.
No zaufałem swojej intuicji. Maciek też miał dobre argumenty, żeby, żeby trochę tutaj pomanipulować i pozmieniać i rzeczywiście zakręcił w głowie. Ale przede wszystkim świetnie się bawiłem, super atmosfera, dobrałem fajny team do rozgrywki z Olafem i z Karolem, byliśmy tam dobrze dogadani. Niestety w jednej konkurencji nie przekminiliśmy jednej rzeczy i niestety to nas trochę wysypało, ale też czas chyba przekazać karty, tak? Rozdzielę na chłopaków, niech to będzie wyrównana rywalizacja. Thibaut Courtois, Griezmann, Koundé i Saliba trafia do Maćka, Bremer, Kimmich, Rice i Mike Maignan trafia do yy, Bejota. Dziękuję. Dobrego finału.
Czas na finał! Uczestnicy pierwsze rozegrają jedną kolejkę klasycznej wojny karcianej, w której ten, kto wyciągnie niższą ocenę, traci kartę. W przypadku tej samej oceny mamy wojnę. Kładziemy wtedy jedną kartę zakrytą, a następnie znów kartę odsłoniętą. Karty, które zostaną, są ostatecznymi piłkarzami, których mogą użyć dalej w budowaniu składu przed wielkim ostatecznym starciem, meczem ich drużyn w bezpośrednim pojedynku. Kto wygra mecz, wygrywa cały turniej.
Cóż za piękny finał. Jak wspominaliście wcześniej, trzynaście siedemnaście, Elche Saint-Étienne. No i przede wszystkim długa, długa, niesamowita droga, żeby tutaj w tym finale się zmierzyć. Patrząc na tej, po tej drodze, to dwie osoby, które współpracowały ze sobą, tutaj finalnie trafiają. Zasady znacie. Pierwsze, rozgrywamy wojnę z eliminacją kart, których potem będziecie mogli użyć w waszym bezpośrednim meczu, gdzie oddacie tak naprawdę wszystko w ręce waszych zespołów. Więc zaczniemy oczywiście od przetasowania, także proszę potasujcie. I tak jak mówiłem, wyższy overall zostaje u was, niższy ja zabieram, już nie możecie go użyć. Także po kolei zaczynamy. osiemdziesiąt dziewięć zostaje. osiemdziesiąt siedem, mamy wojnę. Jedno kładziemy i jedno pokazujemy. Wygrywa Maciek. Mamy wojnę. Jedno zakryte i pokazujemy. Jedno zakryte, pokazujemy. Uuu, bierze. Nie wiesz, kogo tracisz. Potem oczywiście składy pokażemy.
Dajmy.
Znowu wojna. osiemdziesiąt osiem Maciek wygrywa.
Okej. No.
osiemdziesiąt siedem, wojna. Declan Rice, <laughs> baby. Rice, Rice, baby, jednak wróci.
Tak jest.
I ostatnia karta to jest, proszę bardzo, reszta zostaje u Ciebie, oczywiście tak, jako że miałeś ich więcej.
U mnie zostają jeszcze.
Czas na ustawienie Waszych zespołów z kart, które macie.
Przed finałem oczywiście trzeba zobaczyć, jak te składy wyglądają. Zacznijmy od Bejotta, tak? Bo Maciek ma trochę więcej do powiedzenia odnośnie swoich kart później, które no nie dość, że zdobył, ale potem w wojnie troszeczkę stracił. Także Bejott, co u Ciebie?
No u mnie chyba najciekawszym wyborem jest Palmer na lewej obronie. Nie wiem, jak on sobie tam poradzi, ale no inną opcją było zostawienie po prostu e, nominalnego lewego obrońcy Saint-Étienne. Zdecydowałem, że Cole Palmer, zawodnik e, wybitny i myślę, że sobie poradzi też na tej pozycji, bez przesady, pogra ofensywnie. No oprócz tego skład kompletny. No nie wiem, nie, nie widzę żadnych braków.
Skład kompletny.
Jeszcze czuję, że w drugiej połowie Yamal wejdzie.
Jak najbardziej. No dobrze, jeżeli więcej nie masz do dodania, zobaczmy skład w takim razie Elche. I ja zacznę od tego, że byli tacy wariaci w bitwie na transfery, które jak mieli tylko dwóch bramkarzy, to wrzuca-, wrzucali ich do składu. Ty masz czterech.
Tak, ja mam, słuchaj, z czego wybierać, ale ja postanowiłem, no, mieszankę Elche z nutką specjalizacji innych klubów. E, czyli tak, no stwierdziłem, że Ter Stegen, Donnarumma i Sommer nie będą grali. Zagra Thibaut Courtois. Saliba, stwierdziłem, że Affengrubera można delikatnie wzmocnić. Musiala, być może jakoś specjalnie lepszy od Fernandeza nie jest, ale w duecie może coś pogra. Rafinha, jeśli kliknie, to z Mbappe będzie lepsze połączenie niż Viniciusa z Mbappe, ale to pokaże ten mecz. Na co się nastawiam? Na porażkę. Aczkolwiek mam też, mam też Alvareza napastnika, także uważaj, żebym ja jego nie wpuścił.
Dobrze, że, dobrze, że Hozan, kapitan, będzie grać na Palmera, to mnie cieszy.
Hosan, Hosan tam zobaczysz, co pokręci chłopakiem.
Co mogę więcej powiedzieć? Zapraszamy w takim razie do finału, gdzie zmierzą się ze sobą dwie drużyny, Saint-Étienne i Elche.
Uuu, jedziemy!
Jazda!
Trójeczkę przyjmiesz?
Myślę, że przyjmę. Myślę, że tak.
Kylian zacznie to spotkanie.
Pierwszy kontakt.
Oskar, no, Musiala, ale to na spokojnie, ty.
Klepane jest potwornie.
Saint-Étienne, dobrze, przyspiesz. Nie ma spalonego, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Zwolnij!
Nie ma. Julian, Julian Alvarez, no.
O, wybronili, wybronili.
Uuu.
Brawo, Courtois!
Rafinha. To jest granie tak zwane.
Idzie.
Ty jak prowadzi, ty! Ale jest akcja, ty, Rafinha. Zobaczmy.
Nawijaj, nawijaj.
O, pięknie Kimmich. A czy to jest dobre podanie?
O Jezus!
Świetne! Ale graj, Rodrigo, graj, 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 Rodrigo. O, dobrze, Beli.
Dawaj, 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 kasujemy.
Z pierwszej, z pierwszej, przyspiesz, Beli, przyspiesz, przyspiesz.
Na, na, na centymetry.
Dlatego?
Teraz, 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 dawaj, Rodrigo. O, czyś, a, ale, ale czyściutko, czyściutko, no.
Spokojnie.
A, no właśnie, za mało playstyle na ten moment. Ale poczekajmy, Kylian jak się rozpędzi. Patrz. Ej, on dużo, dużo teraz robi. Za dużo, za dużo! O!
O kurde, M V P, no. Wiesz, odważny chłopak.
Ty, tu!
Patrz, patrz!
O!
Kimiś porobiony!
O ty, ty, Raf, ty, ty!
Wrzucaj tam! Wrzucaj!
Mbappé, ale, ale, czy, ty, nie, no!
Kurde. Dawaj, Rafinha! Kurde!
Ty jeszcze grają! Ale grają, ty!
Dawaj, dawaj, M V P, ciśnij tam.
Mbappé, wycofanie.
Daj tak...
Dobrze, brawo Kimmich.
Oj, kurde, niedobrze.
Ale kontra, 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 kontra. Ale grajcie kontrę. Dobrze, ale masz dobrą formację, ty, to nie mam co porobić w ogóle, zobacz.
O, trener wiedział, co robi, no.
No, a nie, jaj, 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 jaj.
Ależ odbiór.
Myślałem, że...
Na razie sukces pierwszy odhaczony, nie? <laughs>
Palmer, no, ale ty tylko grasz, oddajesz piłę, ja myślałem, że ty wyjdziesz trochę do rozegrania.
Przepraszam bardzo, to jest, to jest polska myśl szkoleniowa, a nie jakieś tiki-taki.
Troszeczkę inaczej przeorganizują. O, teraz Cole. Ale... Co Palmer? Co ty grasz, Palmer? Proszę cię.
Słuchaj, dla niego dziwne być na tej obronie, więc stara się wyłapać schematy.
No, no.
Super!
Oj, oj, oj!
Oj, oj, oj.
Ale dobrze, Gabriel, wyczyściłeś.
Gabriel w ostatniej chwili. trzydziesta piąta minuta, zero do zera, ale mecz jakby ciekawiej.
No, ja spodziewałem się też... Nie no, spodziewałem się troszkę większej ofensywy ze strony Sołencję. To musi wyjść Lamine Yamal.
Tam nikogo nie ma, słuchaj, spokój.
Lamine Yamal musi wyjść.
Jamal, kto to jest Jamal? Jamal to jest przeszłość.
Maciek, musisz Ter Stegena na atak dać.
No chyba, słuchaj, jak już będę przegrywał, będę wprowadzał te rozwiązania. Kolanko fest ugięte, poszaleję tam.
Yamal musi wejść. Chyba że padnie gol do przerwy. No, dawaj, Alvarez! Yes! Julian Alvarez! Come to Barcelona, come to Barcelona, zgadza się?
Dokładnie, no chętnie, tylko pewnie impossible, ale choć chciałbym.
Powinien?
No. Czy to podrażni Mbappé? Ja mam takie pytanie. Patrz, jaki aktywny się zrobił, zobacz. Nie ma, o, patrz!
O!
Dobrze chodzi.
No jest Rafinha Mbappe, nie? Nie ma nic, spokojnie, rzut.
Czerwona moim zdaniem.
Tam brakuje jeszcze jednego zawodnika w tej drużynie, bym powiedział.
Tego Ter Stegena.
Vini, Vini, podprowadzi. Czy Alvarez znowu solowa akcja? Ej, ładnie to się stało. Ale tu się... Ale Bellingham, no.
Leć, leć, leć.
Dobra, koniec.
O, ty paruwo!
jeden do zera, mamy pierwszą połowę za nami. Czas zobaczyć, czy będą jakieś zmiany, czy od razu ruszamy.
Yamal za Rodrigo poproszę.
Druga połowa, jedna zmiana, ale e, tutaj wynik jest jeszcze otwarty, jeden do zera to nie jest jeszcze przepaść, prawda?
No ale na razie nie było strzału, nie? L C, tak naprawdę.
Nie było, nie było.
Ale największe tutaj okrzyki były, jak Mbappe dryblował i Rafinha. To prawda.
No, szaleją, a akurat widowiskowo chłopaki grają.
Widowiskowo dwadzieścia pięć metrów od bramki rywala.
Tak, ale widowiskowo.
<laughs>
Wiesz, robią show, nie? Najważniejsze, żeby się ludzie bawili, to oni wiedzą, wiedzą, że to oni chleb im kupują.
Pa, patera, patera, pat...
Patrz.
O! Jezu, a Alisson co wyciągnął.
A.
Mówiłem, że brakuje strzałów i proszę bardzo, od razu konkrecik. I rożne.
No, rzut rożny.
Nie, nie, za krótko, za krótko. Dawaj, dawaj kimś. Dobrze! Dawaj, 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 rozpędź, rozpędź.
Oj.
Jest!
Oj.
Dawaj, Lamin.
Cofnij. Graj tył.
Ale przyspiesz, gdzie ty sprintujesz, no?
Graj tył. Ale czemu ten parówaniec stoi, no?
Co to jest za sprint? Co on?
Dobrze.
Jasny gwint, Yamal, nie no. Na sprint boostie, tryb rywalizacji włączony, a to sprint boosta nie było. Oj.
O, Mbipi, no.
<laughs> Ej, nie, dobra, dobra, trochę go...
Profesor.
On właśnie, myślałem, że będzie grał ofensywnie bardziej, ale on czyści po prostu te tyły. O, dobra, dobra, klepka, dobra klepka. Vini. Zagraj Alvareza, zagraj Alvareza teraz.
Aj, no jeszcze.
A, szkoda. Dobra.
Puść go tu.
Ty.
Kurna.
No ma ten moment, cały czas otwarty jest. Ty. O, o nie, gol! O nie!
Czemu? Czemu nie podbiegł?
<laughs>
Czemu nie podbiegł pięciu metrów?
Alisson Becker.
Boże.
Ale tu na krótko zagraj lepiej. Nie, wybij!
No weźcie to, weźcie kasuj. Jest! Co tu się dzieje w drugiej połowie, ty?
Tu co tam się dzieje?
No Elche na razie... O nie, no przesada. Gol. O!
Oj!
To brakowało tych umiejętności w tym momencie.
Wybij, wybij, wybij. Of course. No, no, dobrze, dobrze.
No, dawaj, robimy zmiany, robimy zmiany, słuchajcie.
Robimy zmiany.
Poproszę za Fernandez, nie, za Fernandeza wejdzie Ter Stegen.
Ale to nie można tak. Nie wpuści ci go chyba. Haha, mówiłem!
Daj tego Febasa za Hosana. Santiago wejdzie za Fernandeza.
A Alvarez nie wejdzie za Mbappé. Jeszcze może tak sugerowałem ci?
Nie. <laughs> Doceniam.
Bo jest świeży Alvarez, wrótka tutaj. Okej.
Okej, zmiany zrobione, ruszamy. No dobra, teraz trzeba jeszcze oczywiście przerwy, żeby te zmiany zostały zastosowane.
Ostatnie piętnaście minut z małym układem. O, no pierwszy taki zwód mojego zawodnika tak naprawdę, bo to Vini to tak nie kwapi się do jakichś driblingów specjalnych. Raczej tę piłkę prowadzi.
No ale czy teraz może?
No. Dobrze? Nie było, nie było, nie było, ale nie podniósł się.
Spalony? Nie było.
Daj, daj, daj tam, daj tam! Daj tam, no chłopie, o ty paruwo! Jezu, no tam przecież się prosiło o piłę do środka.
Ojej. Ale ty to widzisz, on nie widzi z tej, ty masz wyższą perspektywę, nie?
No tak, dokładnie. Dlatego Oscar Plano nie gra, kurde.
Ale patrz, o, ale nie na kola, no gdzie no? Nie na Palmera, chłopie, no co ty?
To i potrzebuję jeszcze zrywu. Potrzebuję jeszcze zrywu, Saliba.
Aj, Saliba wyczyścił. O, dobra piła.
Dobra piła. Jej, brawo!
Patrz, co robi Niko. Jakby zagrał jakąś magię.
Rafinha troszeczkę się wygasił teraz.
Ojej, ten kolega już nie ma kondycji na skrzydle chyba, co?
Ale jedna wrzutka.
Pa! Pa!
Patrz. Jest!
Poda... Jest!
Ja, Musiala.
Jest!
To miała być ta jedna piłka, o której mówiłem.
Dawaj, Beli, Beli! Ej, czemu nie walczysz o piłkę dalej, no? Co ty robisz? Wyjdź! O jest! Oscar Plano. Ja! Ja! Hosan. Ty! O, ty!
Kurde, oszukują nas, pluciarze.
Co tu się dzieje? No i to już chyba będzie koniec.
Wini, Wini, podprowadź, podprowadź.
To już chyba będzie koniec.
Podprowadź. O!
O, Jamal!
Jamal! Jamal!
Jest!
<laughs> Jaka zmiana Jamala, nie mam pytań w ogóle, nie? Trzy piłki.
I to jest koniec!
Let's go!
Zwycięzcą finałowego sezonu Bitwy na Transfery zostaje Bejott. Gratulacje, piętnaście tysięcy twoje. Maćku, dziękuję ci za grę.
Dzięki piękne, gratulacje raz jeszcze.
Niesamowite to było. I muszę powiedzieć, i co mogę więcej powiedzieć, mamy nadzieję, że ostatnia bitwa na transfery wam się podobała, że ten wielki finał dostarczył, a ja oczywiście dziękuję za wszystko.
Wprowadziliśmy do tego finału, dziękuję.
Do usłyszenia, do zobaczenia.
Brawo!